Dobrze jest. Nazywam się Julia Bojko, jestem dyrektorem Kulturalno-Oświatowego Centrum imienia Kornela Makuszyńskiego Wspólnoty Polskiej Miasta Stryja, gdzie jeszcze dzisiaj będziecie mieli okazję zobaczyć miejsce, gdzie niedaleko urodził się Kornel Makuszyński, gdzie znajduje się pomnik Kornelowi Makuszyńskiemu. Pani Danuta.
Danuta Skrobańska, prezes Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej, oddział w Stryju. No, zajmujemy się, co nasza nazwa mówi, kulturą, tradycją, przekazujemy to polskość następnym pokoleniom. No co?
Teraz jesteśmy, proszę o tym.
Szerzymy
Tak, właśnie jesteśmy na... To może tak króciutko od historii miasta Stryja, czyli zawsze mówiono tak, że miasto Stryj wielokulturowe, czyli było trzy mniejszości: Polacy, Żydzi, Ukraińcy.
Tak, to bo tu więcej.
Dlatego mamy w Stryju kościół, cerkiew, synagogę. Był cmentarz żydowski, jest dużo cmentarzy innych narodowości, no i oczywiście w samym centrum miasta, na dużym skrzyżowaniu, gdzie przyjeżdżaliśmy, była taka cerkiew, był taki park. Tam kiedyś właśnie był stary cmentarz, gdzie jeszcze byli pochowani, byli chowani najważniejsi, ale faktycznie wszyscy mieszkańcy miasta Stryja po pierwszej wojnie. Więc z upływem czasu, tam też byli pochowani rodzice Kornela Makuszyńskiego, władze sowieckie zdecydowali, że no nie potrzebujemy cmentarza w centrum miasta, znosimy, robimy park. I puszczamy. Było normalne i większość pokolenia Stryjan pamięta, że w centrum miasta to był park na cmentarzu, więc z reguły nie puszczano tam dzieci, bo Teo rozumiał, że to jest miejsce świętego pochówku, więc nie dopuszczano. W 2003 albo czwartym roku stwierdzono, że w tym miejscu ma powstać według religii grekokatolickiej, tak, jest tak, że na miejscu cmentarza może powstać bazylika, bo to jest miejsce święte. Więc stwierdzono, że trzeba te wszystkie drzewa wyciąć i zacząć budowę cerkwi. No zaczęli kopać, a tam są groby, a tam są koście. Więc wszystko po prostu zbierano, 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 no i gdzieś tam przesypano w jednym miejscu. Ale pamiętajmy o tym, że to są ludzie, że oni tam byli pochowani. Więc stwierdziliśmy, że warto by było jednak zrobić takie miejsce pamięci dla wszystkich, bo przez ostatnie 4 lata bardzo dużo osób, już w takim wieku, słuchajcie, zaawansowanym, dziadkowie, babcie w wieku 90 lat, prosili, żeby dzieci ich przywieźli tutaj i pokazać, gdzie jest to miejsce, bo pamiętają, że gdzieś w centrum miasta ich rodzice, rodzina była pochowana, a faktycznie już tego miejsca nie ma, ale chcieliby zapalić znicze. No na cmentarzu oczywiście, że zawsze pod każdym krzyżem można zapalić znicz i się pomodlić. Ale stwierdziliśmy, że warto by było, żeby właśnie te wszystkie To, co zostało, koście, tak? Szczątki, trumny. Jedna była trumna ocynkowana. No i oczywiście były tam truny, no nie truny, tylko też pochówki żydowskie. Więc stwierdziliśmy, że warto by było zaprosić wszystkie konfesje, wszystkie wyznania na miejsce pochowania. Więc te szczątki zostały przeniesione tutaj. Powiem tak, że władze miejscowi bardzo, bardzo chętnie, władze miasta stwierdzili, że okej, że będą nas tym wspierać. Dlatego tutaj oni przechowali te szczątki, pozwolili na to, żeby to miejsce było odrestaurowane, wybudowany ten pomnik. Dlatego tu jest taki napis: Ojczyzna to ziemia i groby. Narody tracąc pamięć, tracą życie. Ważne,
Przesłanie.
tak, bardzo ważne, dlatego jest w dwóch językach wskazana tablica. No jest to pod opieką już w tej chwili miasta Stryja. Dzięki Fundacji Wolność i Demokracja zostało to wybudowane.
Właśnie chciałam tu zrobić taką, bo przepraszam, ale na podobieństwo tego pomnika, co jest legionistów, bo nie chcieli wymyślać, jakie można.
Tak, tak, dokładnie. Właśnie, było też stwierdzone, tak, dzięki organizatorom, że warto, bo no, teraz pomniki są różne, prawda?
Tak, że... <laughs>
Można wymyślać różne rzeczy, po co, skoro mamy już jeden wzór?
Tak, można. Wzór i te, zobaczycie teraz.
Więc zostawiamy w tym samym stylu, jak jest. No, uważam, że to jest takie miejsce też ważne dla każdego chrześcijanina. Już teraz tu nie chodzi o wyznanie, narodowość,
Narodowość.
Nie, tam
z którego kraju przyjechał.
chodzi o to przesłanie właśnie.
Właśnie, żeby mieli taką szansę przyjechać i tutaj zapalić znicz i się pomodlić.
To ja proponuję, żeby zapalić znicze, postawić i ksiądz Irek, ksiądz Sławek będzie.
Więc dlatego te wszystkie konfesje były zaproszone na poświęcenie tego miejsca, prawosławni.
Proszę Pani, dwa znicze pójdą na Legionowo. Dwa znicze na Legionowo.
No, dwa tylko, a dwa przy garści.
Tak, dwa pójdą na Legionowo.
Tak.
Za tych, którzy odpoczywają tutaj, na całym cmentarzu, za naszych wszystkich zmarłych, za naszego kolegę Adama. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.